Będziemy oczywiście zabiegali o naszą drogę i to y, tak długo będziemy oczywiście starali się, aż tę batalię wygramy. I zapewniam Państwa, że my nie spoczniemy, będziemy oczywiście o swoje się dobijać i będziemy robić wszystko, żeby ta droga była zrobiona. Dziękuję za uwagę.
Pierwszego września wysyłam wniosek o referendum. Mam podpisany ten wniosek podpisami mieszkańców Kuklinowa, ilością niezbędną i y, ostatecznie, no trudno, dokonaliście Państwo wyboru. Ja nie chciałam tego y, dokonywać, ale skoro nie ma drogi, zatem wniosek o referendum w sprawie y, odłączenia miejscowości Kuklinów od gminy Kobylin i przyłączenia nas do innej gminy w dniem jutrzejszym wpłynie do wojewody wielkopolskiego. Państwo myślę, że w stosownym czasie również zostaniecie o tym fakcie poinformowani. Stanowimy y, wspólnotę samorządową. Kuklinów jeszcze na dzień dzisiejszy ją stanowi. Jakie będą wyniki referendum, to się za chwilę dowiemy, ale jesteśmy traktowani jak Polska drugiej kategorii. Nie życzymy sobie, jest nam cholernie przykro, że tak nas Państwo traktujecie. Pan Lesiński się wypowiada, że żal byłoby, grzech by, grzechem byłoby nie pozyskać środków zewnętrznych. Niech mi Pan tu nie mówi o grzechu, bo grzechem jest to, co Państwo wyczyniacie. Ale ja powiem y, za Piłsudskim, ponieważ budynek Urzędu Miasta i Gminy mieści się na rynku imieniem Józefa Piłsudskiego. Powiem za Piłsudskim. Być zwyciężonym i nie ulec, to jest dopiero zwycięstwo. I my nie ulegniemy. My będziemy domagać się słusznej sprawy, bo ta droga jest słuszną sprawą. My potrzebujemy tej drogi przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku, kilka razy dziennie. Państwo sobie policzycie, ile razy będziecie wykorzystywać ten grzybek, ile razy będziecie wykorzystywać muszlę koncertową i inne rzeczy. Państwo powinniście się priorytetami zająć, a nie drugorzędnymi sprawami. Państwo wydajecie również nasze środki na drugorzędne zadania inwestycyjne. To jest obraza mieszkańców Kuklinowa, proszę Państwa. Pan Lesiński się wypowiada w gazecie, że spaceruje po Kobylinie, łącznie również jako policjant. No jakoś w Kuklinowie nie widziałam pana, zapraszam.
Na sesji budżetowej, to już w ramach przypomnienia, bo już nieraz na ten temat się wypowiadałem, uchwaliliśmy, że tą drogę będziemy realizować tylko i wyłącznie, jeśli będzie na nią dofinansowanie. Tego dofinansowania uzyskaliśmy informację od pana burmistrza, że na dzień dzisiejszy nie ma i w tym roku nie będzie. W związku z powyższym ta inwestycja, jak i droga w Zalesiu Małym zostały wykreślone z tegorocznego budżetu.
Tak jak pani tutaj mówi, ja się z panią nie zgodzę, bo jeśli byśmy chcieli zrobić drogę w Zalesiu Małym bez dofinansowania, to byśmy ją zrobili. Ale układ był taki, że te dwie inwestycje mają iść z dofinansowania, nie było dofinansowania, więc żeśmy tego nie zrobili. Jeśli, jeśli chodzi tutaj też do pani z Kuklinowa, zarzuca mi tu pani, ja nie lubię, bo nie chciałbym, żeby mnie ludzie wiązali jako radnego, moją funkcję radnego z moją funkcją zawodową, bo to są dwie oddzielne rzeczy, ale w ramach sprostowania nie widzi mnie pani jako policjanta w Kuklinowie, bo ja dzielnicowym w Kuklinowie nie jestem. Dzielnicowym jestem w Kobylinie, gdzie tu jestem widoczny, dzielnicowym w Kuklinowie jest pan Skupin, także jeśli pani chce tam widzieć policjanta, który, który będzie widoczny, to do pana Skupina, a nie do mnie. Ja bym miał tyle, dziękuję.
Bo to on, burmistrz, proponuje ten projekt budżetu i projekt W P F-u, od tego się wszystko zaczyna i on tutaj ma tą całą władzę w tym. Do, do, dokonaliśmy takich tutaj przesunięć, o których już wspominał pan przewodniczący, iż droga w Kuklinowie jest przesunięta z tego roku na przyszły rok, czyli na W P F na rok dwa tysiące siedemnasty, tak samo jak droga w Zalesiu Małym. Te dwie inwestycje są wyrzucone w ogóle z budżetu tegorocznego i przesunięte do W P F-u na przyszły rok. Wszystkie zadania inwestycyjne na przyszły rok, które są przesunięte, są na kwotę już sześciu milionów złotych. Pan burmistrz tak tutaj po konsultacji z państwem radnym, radnymi już po prostu zrobił te wszystkie zmiany w tym budżecie, aby wykonanie tego budżetu było w przybliżeniu, zwłaszcza wydatków, no prawie w stu procentach, czy nieduże odchylenie, żeby nie było sytuacji, że zadanie jest w budżecie na milion sześćset i ono jest nieruszone, prawda, jest niewykonane, bo wtedy też musi się tłumaczyć w opisówce, dlaczego jest niewykonane.
Czy ja o czymś nie wiem, że ktoś tam ustalił jakieś referendum? Bo ja pierwsze słyszę.
Żeby ustalić referendum, już pani odpowiadam, nie jest potrzebne zebranie wiejskie. Zatem mieszkańcy, jak pani przeczyta ustawę o samorządzie gminnym, to pani wyczyta, ile jest potrzebne podpisów, ile mieszkańców może mieć taką inicjatywę.
To jest pani, pani inicjatywa.
I mieszkańcy wiedzieli, jest to między innymi moja inicjatywa i nie pozwolę sobie, żeby mi pani wybijała tą inicjatywę, bo pani już kiedyś, bo pani już kiedyś pan Brzezińskiemu powiedziała, że będzie dofinansowanie ze
Nie, nie, absolutnie nie wybijam, tylko zadaję.
Dobrze, ale, ale panie, jeżeli jedna mówi, to druga słucha.
środków zewnętrznych. To nie może prawda i odpowiadam.
Zadaję tylko pytanie. Zadaję tylko, bo pani
A ja pani odpowiadam.
Dobrze.
Adamiak, o ile wiem, pani nie reprezentuje wioski jako wybrana przez wioskę.
Ja mam tutaj podpisy odpowiednich osób, mieszkańców Kuklinowa.
A rozumiem. O, no to jeżeli są odpowiedzi, to zwracam honor.
Drogie panie, drogie panie, ale ustawcie sobie zdanie tam w Kuklinowie na miejscu.
Ja, ja nie bardzo rozumiem, las ludzi wrzucają nam drogę.
Teraz do, do pani Cichej.